Samochód Renault Gama T, kabina sleeper, silnik trzynastolitrowy, czterysta czterdzieści koni, dwa tysiące dwieście niutonometrów, dostępne od dziewięciuset obrotów na minutę. Silnik współpracuje ze zautomatyzowaną skrzynią biegów typu OptiDrive, dwunastostopniową. E, to wszystko wyposażone w pakiet Eco, pozwalający na uzyskanie jak najniższego zużycia paliwa. Między innymi w pakiecie Eco mamy Optiroll, wolne koło, aktywny tempomat, rozłączana sprężarka, e, wspomaganie kierownicy, pompa o zmiennym wydatku. Pakiety, które też mamy w tym samochodzie zastosowane, to między innymi asystent odległościowy, radar odległościowy mający na celu utrzymywanie zadanej odległości między pojazdami i pomaga w pracy kierowcy.
Nowa gama pojazdów ciężarowych Renault cieszy się coraz większym uznaniem wśród naszych klientów. Klienci, którzy decydują się na zakup naszych samochodów, wybierają dla swojej firmy oszczędność i pewny zysk. Oprócz niezawodnych i ekonomicznych samochodów oferujemy naszym klientom wachlarz innych zastosowań, takich jak kontrakty serwisowe, obsługowo-naprawcze, atrakcyjne finansowanie oraz telematykę zamontowaną w naszych pojazdach.
To wszystko ma na celu zmniejszenie zużycia paliwa, poprawę bezpieczeństwa w transporcie drogowym, jak i poprawę komfortu pracy kierowców na samochodach ciężarowych marki Renault.